Halo, halo, witam wszystkich serdecznie, Sena z tej strony, witam, witam moi drodzy. Ojej, przed nami dużo ustawień, przed nami dużo dopracowywania. Ja jestem w tej chwili po przesiadce na platformę AMD jako główną. Karta graficzna została ta, co była. Nie za bardzo jest na co wymienić nowego, hehe. Reszta platformy została, natomiast zmieniłem procesor i płytę główną, wszystko pod kątem tego właśnie tej zabawy z nagrywaniem i tak dalej. Na procesor po prostu od firmy AMD, który jest o wiele bardziej wątkowy i pomimo premiery nowych procesorów Intela, uważam, że platforma AMD do wielozadaniowości tak jest bardziej opłacalna. No ale co, nie przedłużając, tutaj mam napisane, że Heart of the Swarm, oczywiście zapraszam na odcinek. Nie zapomnijcie polajkować, obejrzeć, zostawić jakiegoś komentarza. Ostatnia misja, Joka, dawno nie zwracałem się chłechłe do ciebie ostatnio. Jesteś chyba najwierniejszym widzem na moim kanale, biednym. Jasne, to teraz do tego wszystkiego powoli wrócimy, bo śmiej się albo nie, nadchodzi dla mnie dosyć luźny okres, bardzo luźny okres, także będzie tu, ja będę miał dużo więcej czasu na zabawę ze wszystkimi rzeczami, tak jak skończenie tego Mass Recalla, kończenie powoli wszystkich kampanii, w końcu też biednego Days Gone'a kończymy, tam zostało mi do dogrania jeszcze chyba fabułę chcę dociągnąć, także jakiś tam odcinek taki kończący losy tego Days Gone'a i wejdziemy, nie wiem, prawdopodobnie w Cyberpunka i Mass Effecta będę kontynuował sobie takie serie weekendowe. Postaram się streamować dużo, dużo więcej, tak? Myślałem jeszcze nad rozpoczęciem streamowania na Twitchu, ale do tego zaczekamy, do tego jeszcze daleka droga. Na razie nic nie ruszam. Wiem, że w nowym roku jeszcze też troszeczkę będę z audio cudował, jako że mam odpał na tym punkcie, no ale co, nie przedłużam. Na razie też muszę dojść do ładu, do składu z procesorem, ze wszystkim i tak dalej, bo trochę mnie martwi, że ma dosyć wysokie temperatury. Może to jest spowodowane jego wielozadaniowością, natomiast pod obciążeniem ta temperatura za dużo nie rośnie, nie? Ale w spoczynku 40 coś stopni, wydaje mi się, że to jest bardzo dużo, więc albo z kichrajem, z kładzeniem pasty, albo czegoś, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Wolna chwila, będę musiał go znowu tam do biedaczka zajrzeć. No ale co, nie przedłużam. Ostatnia misja, desant, także, a i jeszcze wspomnę, tylko oczywiście będą te wszystkie mass recall, to dogram na pewno. Pokombinujemy tam z mapami, bo wiem, że muszę, pamiętam, że muszę podmienić, będę musiał to poinstalować też wszystko od nowa. I co? A, wspominałeś mi jeszcze, Joka, mam prośbę, wspominałeś mi gdzieś tam w komentarzach o modzie właśnie a propos Warcrafta, wiesz co, jakbyś mógł jeszcze raz podlinkować, byłbym ci bardzo wdzięczny, dlatego że gdzieś tam wśród tych komentarzy jest zaginionych, troszeczkę tych komentarzy czasami jest, także ciężko mi to już przewinąć i znaleźć, tak, w sensowny sposób, a nie, Boże, przed formatem może i miałem gdzieś zapisane, ale nie wiem, czy znajdę. Także jeżeli nie byłoby problemu, podlinkuj podlinkuj ten projekt, tak, z Warcraftem trzecim, bo może też się tym zainteresujemy. Pobawimy się troszeczkę nie tylko w gry same z kanonu, ale również jakieś takie boczne. A nad seriami, gierkami jakimiś różnymi też będę myślał. Zawsze już od kilku, kilku miesięcy siedzą mi pewne tytuły w grze, mniejsze, drobne, jakieś zabawne, które też chciałbym wrzucić na kanał. Także wszystko przed nami.
To, co byście chcieli zobaczyć, czy ktoś by chciał zobaczyć, czy co nam nagrywać, czy z czymś się męczyć i tak dalej, piszcie, tak, bo wszystko wezmę pod uwagę. No ale co? Nie przedłużam, kontynuujemy. Misja Desant nie jest chyba misją ostatnią, bo jakiś epilog będziemy mieli, a jeżeli nie, to będziemy myśleli powoli nad przejściem do kampanii Legacy of the Void, czyli kampanii Protosów, bo ja potrzebuję teraz czasu z tygodnia dwa, żeby sobie to wszystko poukładać, bo ja sobie tam grafikę na streamie układam, jakieś tam pierdoły, dodatki. Tak, tego Discorda naprawdę, naprawdę o tym nie zapomniałem, kończę tam, mam nadzieję, że niedługo będziemy mogli sobie tam gadać i kontaktować i ustalać różne rzeczy. Jest w trakcie robienia, tak? Jak ktoś o wiele bardziej obeznany w tym temacie zajął się tym. Także, dobra, słuchajcie. Kontynuacja. Zobaczmy, gdzie to nas prowadzi. Czy to ostatnia już misja, czy jeszcze nam coś zostanie. I tak jak ja wspominałem, jak będę w tym okresie takim międzyświątecznym, poświątecznym, styczniowym, gdzieś postaram się w trakcie jakieś takie ponagrywać elementy, pokazać smaczki z każdej misji i tak dalej. Gdzieś tam wiadomo, będę się wzorował na jakichś wpisach na forum i tak dalej, ale dlatego staram się robić save'y w każdej misji, bo po prostu to będzie zbiór wycinków takich wrzut, gdzieś coś tam, coś tam, czyli to będą takie pierwsze odcinki, w które włożę trochę więcej pracy od dłuższego czasu. No dobra, nie przeszkadzam. Heart of the Swarm, ostatnia misja, Desant. Rój przebił się przez obronę Korhalu i zapędził oddziały Dominium do Ausgradu. Kerrigan i jej generałowie zebrali się na Lewiatanie, by zaplanować inwazję na sektor imperialny. Let's go! Tutaj reklama. Tak, Age of Empires chodzi mi po głowie. Też. Świetna strategia też, by the way.
Twoja zemsta jest blisko. Nic jej nie powstrzyma. Nie lekceważ Mengska. To najbardziej przebiegły wróg, jakiego spotkaliśmy. Jeśli zginę, zabierzesz rój z Korhalu. Mamy uciec? Zergi tak nie postępują. Taka jest moja wola. Posłuchasz mojego rozkazu, weźmiesz rój i rozpoczniesz poszukiwania naszego prawdziwego wroga. Znajdziesz Amona i zniszczysz go, zanim znowu zniewoli rój. Zgodnie z rozkazem.
Ajajaj, nie ma dyskusji z naszą panią. Małe zerknięcie na Kerri. Jest Lewiatan? Jest. Czy pomaga? Nie wiem, czy z komór desantowych byśmy bardziej nie korzystali. Takie duże obrażenia to też takie śmieszne. Dobra, przed nami... Aha! To też chyba nie będzie koniec, bo jeszcze będziemy mieli misję a propos Ultraliska, także siłą rzeczy zostają jeszcze jakieś odcinki. No ale najpierw porozmawiajmy z naszymi bohaterami. Tu też widzicie, już teraz się głowie. Bo jakoś generalnie wydaje mi się ciemno, ale nie wiem, czy to...
Dźwięk też mi jakoś dziwnie brzmi. No ale no dobra. Nieważne. Zobaczymy to, jak to wygląda na nagraniu. Jakieś takie to wszystko przesycone kolorami.
Oto jesteś u bram wroga. Już prawie koniec.
To chyba nie będzie takie proste. Nie z Arcturusem. Jego myśli wyprzedzają twoje czyny. Zna twój następny krok jeszcze przed tobą.
Ale byłaś częścią jego wielu planów. Czy jako wspólnik, czy ofiara. Na pewno poznałaś kilka jego sztuczek.
Tak. Niedługo się przekonamy, czy byłam pilną uczennicą.
Ajajaj. Jeszcze jedyna rzecz, która mnie zastanawia, widzę, patrzę na kartę graficzną i to, że ona dochodzi do 10%. To też jest jakiś kosmos na StarCrafcie. Wręcz nieprawdopodobne. Procek na 10%, karta graficzna na 90%. LOL. LOL.
Mogliśmy polec na wiele sposobów. Bałam się, że nie dotrzemy na powierzchnię, ale udało się. Sprawiłaś, że jesteśmy potężni, ale kiedy się zemścisz, czy nas zostawisz?
Jestem jednością z Rojem Isza. Jeśli przetrwamy tę walkę, czekają nas jeszcze większe bitwy. Wspólnie stawimy im czoła.
Zagara.
Nigdy nie widziałam tylu Terran. W pewnym sensie jest mi ich żal. Jak to? Mają swoje państwa i klany, ale w środku każdy z nich jest samotny. Chciałabym im pomóc, przyjąć ich esencję do roju, a potem zabić.
Dobra, to też rozwiązanie.
Terranie o tobie nie wiedzą. Nie wiedzą w ogóle o pierwotnych zergach.
Zbierzemy ich esencję.
Zaskoczysz ich. Zawsze używali przeciwko nam naszej więzi psionicznej.
Pierwotne zergi nie mają tej więzi. Pierwotne zergi jej nie potrzebują.
Dokładnie. Siedzisz w pałacu jak pająk w sieci. Ale twoja sieć się rozpada, Mengsk.
To skomentowała. Sorry, rzucam korkiem po klawiaturze. Zerknijmy do jamy ewolucyjnej. Oczywiście Abator nie ma nic do powiedzenia. No a my w tym odcinku zrobimy misję ewolucyjną. Mam nadzieję, że będziesz oglądał to Joka, bo tam początek też jest skierowany do ciebie.
Odmiana ultraliska gotowa do wzmocnienia. Na Korhalu odkryto laboratorium Dominium.
Oje.
Eksperymenty na ultraliskach. Można obrócić badania przeciwko nim.
No chyba używanie, nie? Jak się wbiją, nie? No ale rozpoczynamy misję. Wybierzemy sobie, co będzie dla nas lepsze i co lepiej będzie sobie radziło. No truciciel to pewnie taki byłby dobry na dużą liczbę małych jednostek. Ultraliski są niezwykle wytrzymałe. Wysyłaj je na pierwszą linię frontu, aby chroniły twoje oddziały. Tak jest. Nie, zawsze myślałem, że mają iść w trzeciej linii. Chłe, chłe.
Placówka Dominium do badań nad ksenomorfami. Metis.
Mhm.
Zerg w środku. Można złapać, można użyć.
Mengsk wyraźnie nas tutaj nie chce, ale wykorzystamy jego okazy przeciw niemu. To ultralisk. Bardzo by się przydał. Usłysz mnie, ultralisku. Uwolnij się. Dotrzyj do drzwi. Zabij wszystkich na swojej drodze.
<laughs>
Oddział czwarty! Co tam się dzieje?
Ciach. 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 To czy się leczy? Chyba nie. Ale możemy się na pewno zakopać. Dobra. I byśmy tu też mieli... O, Holender. Będą jaja. No ale dobra, będę mógł z archiwum misję wybierać. Dobra, potraciłem save po tym wszystkim. No to możemy? Mhm. Dobra, to sobie poniszczymy też. Żeby nie było. Mhm.
Tam. Zniszcz generator i uwolnij ultraliski.
No jasne. Większa rodzinka.
Wypuszczono toksyczną substancję, duża moc, wiązanie z sekwencjami ultralisków.
Okej.
Odmiana truciciel. Wywołuje trującą eksplozję. Rani wrogów na obszarze.
Nie pisałem się na to.
<laughs> O kurde. Taka chmarka idzie z nimi.
Natychmiast odzyskać kontrolę nad placówką!
Drugi teraz trochę przytankuję. Powiem wam, że nawet całkiem zabawne to jest.
Zatrzymajcie je, inaczej imperator zażąda waszych głów!
Ła.
Co wy wyprawiacie? Strzelajcie!
Brutalny koniec. <laughs> Ale to wygląda i brzmi tak, jakby dostawały z banelingów prosto z wybuchem. Mhm. O. Co za kolega tutaj robi? Halo? Możemy ci jakoś pomóc? Chyba nie bardzo. Wszystko by było spoko. Oho.
Placówka badawcza uszkodzona. Okazy wolne. Przechodzę do następnego pola walki.
Okej, można i tak.
Obrzeża Augustgradu. Koszary. Centrum zaopatrzeniowe. Trzeba zniszczyć placówkę. W środku eksperymentalna broń jądrowa.
Mhm.
Mostu pilnują oddziały Dominium. Naprzód! Zabezpieczcie przejście.
To też raczej wielkim problemem nie będzie. Bo jedyną jednostką, jaka robi mi obrażenia, jest Siege Tank. O! Szkoda, że pod ziemią nie możemy łazić. No dobra.
Zbliżają się ultraliski. Odpalić głowicę! W tej chwili!
Ser, jest jeszcze w fazie eksperymentalnej. Nie wiemy, co się stanie.
Macie odpalić głowicę w tej chwili!
Chyba nic im się nie stało.
Analizuję zniszczenia. Składnik radioaktywny skaził ultraliska.
Wykorzystaj to.
Integruję z uśpioną ścieżką ewolucji.
Okej.
Odmiana ultralisków, Torask. Odnawia martwą tkankę, ożywia stworzenie.
Naprzód! Kontynuujemy atak.
Co to za paskudztwa?
A wiem, co jeszcze zrobimy, słuchajcie. To by była lipa, jakbyśmy się nie zemścili na pomnikach. Najważniejsza rzecz. Czekaj, rozdzielmy.
No, też wprowadzamy swojego rodzaju zmiany, jeżeli chodzi o zieleń i tam wystrój parków, nie? Rewitalizacja Korhalu. <laughs> O. Puszczanie jednostek za też ma swoje wady. Tak naprawdę teraz chyba nic więcej nie dostają. Zobaczymy na zakończeniu. Kurde, nie spojrzałem na ataki resztę. Jakieś drobne bonusiki. No dobra, na pewno w tym mieście są fan.
Niszczyć te potwory! Raz na zawsze!
Po śmierci tworzy kokon. Szybko się odradza.
Jasne.
To się znów podniosło! Tak nie powinno być!
<laughs> Tak nie powinno być. <laughs> A co to za budowlę?
Kolejna głowica!
No.
Obrócę to miasto w radioaktywną ruinę, jeśli będę musiał. Kolejna głowica!
Ewolucja zakończona.
Garaże. Garaż twardszy niż pomnik, czy inne rzeczy. Wszystko niszczymy. Zresztą. Jakieś wyżej na garażach.
Dodatkowe ultraliski gotowe. Wysyłam.
O, ho, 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 ho.
Mój wóz! Dopiero spłaciłem kredyt!
Są atakowane.
<laughs> Mój wóz, dopiero spłaciłem kredyt. Trzeba było... Ojej. Ojej, ojej.
Może ja trochę przesadziłem z tym mikrofonem, ale nie wiem. Chyba teraz jest już dużo, dużo lepiej przy tych ustawieniach. Mogłem troszkę przesadzić. Mam nadzieję, że nie wpłynęło to za bardzo na jakość. Lecim dalej, lecim dalej. I po dolniczkach. Zbierzcie się, moi drodzy, zbierzcie się. Czeka nas większa potyczka. Jak to zginą, to zginą. A rozkład obrażeń był taki, że się za dużo złego nie wydarzyło. I po placóweczce zbrojeniowej. Bye, bye.
Placówka zniszczona. Produkcja broni eksperymentalnej uniemożliwiona. Muszę przygotować sekwencję ultraliska. Wracam do jamy ewolucyjnej.
Sayonara.
Sekwencje gotowe do integracji. Czeka na decyzję.
Tworzy toksyczny obłok, który zadaje wrogim jednostkom naziemnym w pobliżu 5 punktów obrażeń na sekundę. Toksyczny wybuch zadaje 20 punktów obrażeń wrogim jednostkom i budowlom. Czas odnowienia 10 sekund. Baza Dominium. Interesująca. Naukowcy próbowali spacyfikować rój, ale nieświadomie stworzyli silną toksynę. Zabójcza dla wszystkich istot poza zergami. Odmiana trucicielna stale powiązana z toksyną. Wydziela trujące wyziewy. Można wypuszczać je kontrolowanym strumieniem przez otwory w karapaksie. Po śmierci tworzy poczwarkę, w której po krótkim czasie odradza się nowy ultralisk. Czas odnowienia zdolności odradzania 60 sekund. Asymilacja toksycznych związków kluczem do ewolucji odmiana Torrask. Proces wymaga dużych zasobów energii. Teraz rozpuszczenie tkanki przez związki toksyczne pozwala uzyskać energię. Po śmierci Torrask tworzy kokon. Korzysta z energii, ożywia tkanki. Niezwykła odporność. To bierim.
Ewolucja zakończona.
Będą ginęły i będą się odnawiały. Czekają nas tu cudowne czasy. No dobra, to już po odmiance. Ja dziękuję wam wszystkim za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki z serii. No i oka, nie zapomnij się odezwać. Pozdrawiam wszystkich. Zostawcie po sobie jakiś ślad. Pozdrawiam was, sennaz. Bye bye.